Cześć wszystkim, z tej strony Stachu. <clears throat> Jak widzicie, zostałem szczęśliwym posiadaczem oryginalnej wersji symulatora farmy i postanowiłem zrobić krótki let's play, gdyż odcinek gry, w której grałem, przyniósł mi w krótkim czasie dość dużą ilość wyświetleń, jak na moje standardy. No więc pogram sobie troszeczkę tutaj. Uruchom, oczywiście niski. Ha, niski. Lubię grać na niski. <clears throat> Pokażę to mniej więcej co i jak. Czy nie będę pokazywał co i jak, bo to już pewnie wszyscy wiedzą. Gra ma rok ponad. Niedługo wychodziło to no 12, 13. Nie wiem, już się nie orientuję. Nie. Tylko ta część mi się zbytnio podobała. Słyszałem, że 12 jest straszną, straszną hałą. A i też przepraszam, że nie słychać żadnego dźwięku z gry, ponieważ musiałem wyłączyć opcję nagrywania dźwięku z gry, gdyż silniki czy tam muzyczka była zbyt głośna nawet na najniższym poziomie. Pyrpyrpamy. Dobra. Pierwsze co zrobię, sprawdzę, jak tam ceny idą. Ok. Sprzedam na razie większość zbóż. Na pierwszy ogień pójdzie rzepak, od razu sprzedam. Boże, to dziwne ścięcia są. Nie no, nie wierzę, że jak robię let's play z tej gry. No, trzeba w końcu odpocząć trochę od tych, kurde, strzelanek, gier RPG, akcji. Kurwa, co jest? Lagi, że chuj. Jest kurewska wersja tej gry, że na Piracie nie ma tak zbytnich lagów, a na podstawowej wersji są lagi, że chuj. Grałem, od razu jak odpaliłem, grałem z kolegami trochę na serwerze. O Boże, to było dopiero gówno, ludzie. Może to przez internet? Chociaż ja nie mam zbyt słabego internetu. Całkiem dobry.
Nie ma tu nic do roboty, jak się jedzie. Jakąś muzyczkę mogli puścić, a nie. Kurna, cały czas ten dźwięk traktora. Gdyby niemiecki traktor, to kurewsko dziwny dźwięk, co ja robię? Jak pierwsze co zrobiłem na serwerze, to było wpieprzenie się ciapkiem w bizona kolegi. Wpierdoliłem się traktorem w kombajn kolegi, co skutkowało wypieprzeniem się obu. Musiał podjechać trzeci, żeby nas z powrotem na normalne koła przewrócić, bo nie szły inaczej, nie? Oczywiście wszyscy kleli. Młyn, tutaj się najlepiej sprzedaje rzepak. Tu, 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 tu. Oczywiście na dzień dobry pokażę też, co najlepiej kupić na początek, co najlepiej wziąć, wypieprzyć. Też dla dowodu nie mam żadnych modów wgranych. Chwilowo. Kiedyś tam sobie może wgram. Z traktorów nic nie będziemy zmieniać. Dojdziemy do maszyn. Sprzedajemy to, kupujemy tą. Nie wiem, czy widać myszkę. Ale wiem, że najpierw zajrzymy się kultywatorem. Sprzedajemy ten i kupujemy ten. Z siewników sprzedajemy ten, kupujemy ten. Znaczy, opryskiwaczy chciałem powiedzieć. Pług to całkowicie sprzedajemy. Ja go na razie nie będę w ogóle używał. Siewnik Lizard też sprzeda się, to się kupi. Może ten jest trochę ciężki, ale dobry jest to, że dobrze siewa, nie ma żadnych takich luk. Że jest dobrym siewnikiem, jest trochę większy niż normalny do 3 metrów, a tamten do 2. Jest trochę ciężki, to jest jego wadą, chyba że kupię sobie obciążnik. Ale ja nie kupowałem nigdy obciążnika, nie był mi potrzebny. Ale kurde, chyba kupię. Chyba kupię. Jeżeli mi oczywiście stać. Obciążnik 600, 900, 600. Ale tam ma, tanie są.
Mamy 23 tysiące. Nie wydaliśmy zbyt dużo, a od razu mamy lepsze wyposażenie. Tak samo z przyczepami. Nie kupujemy większych przyczep, tylko kupujemy więcej małych, ponieważ większe są i tak zbyt ciężkie na nasze początkowe ciągniki, a mniejsze są lepsze, no. Więcej uciągnie ich mały, więcej ich uciągnie mały ciągnik. Takie pyrkotko jak tym teraz jeżdżę. Tutaj mamy trawę, będzie potrzebna do krów. Krowy dopiero w późniejszych etapach gry. Tak jak już się spokojnie my rozwiniemy, dopiero warto je brać. I to naprawdę jak już się kupuje krowy, to w masowych ilościach i trzeba mieć naprawdę uzbierane porządne ilości jedzenia dla nich, żeby te... Już sobie zostawić, niech one sobie tam żyją. A będę jak cham. Nie ustawiałem nigdy w garażu. Ni chuja nie mogę się tego przyzwyczaić chowania w garażu. Tam kurna... No kurewsko źle się to robiło, no. Wolałem sobie tu poustawiać. <clears throat> Nie pomyślałem o jednym. Ciągnik jest na farmie, a jeden kombajn jest tam. Mogę od razu wziąć przywróć pojazdu. Ale to zrobię później. Na razie przywiozę sobie ten kultywator sobie wezmę i od razu zacznę kultywować moje pole. Małe, takie najfajniejsze moje ulubione poletko, które zawsze musi być zasiane ni chuj, ni w dupę, czy pada, czy coś tam dzieje. Najlepszy kultywator, waga jest optymalna, nie wypieprza nas nigdzie. Całkiem zgrabnie nawet przy szybkiej jeździe. Informacja o trawie. Dobra, już to wszystko znam. Prawie na pamięć. Okej. Ten oczywiście można składać. Mam skrzydełka. Hehe. Jest moje najulubieńsze poletko. To poletko ma być zawsze zasiane. Zawsze coś ma na nim rosnąć. Dobra, pieprzę na razie robotnika. Tak właśnie pracuje robotnik. On se robi. Tam już zostawi lukę, tępy chuj. No ale co poradzimy? Przynajmniej zrobi nam całość.
O, jesteśmy na farmie, nie mam tu aktualnie żadnych krów. Tutaj, nie wiem, co tutaj jest, chyba kukurydza. Zawsze im dawałem trawę, nigdy kukurydzy. Nigdy nawet nie kosiłem kukurydzy. Czajcie? Nie chciało mi się kupować ciągnika specjalnie do tego. Mleko. Co jakiś czas przyjeżdża tutaj ten koleś od mleka. O, chwileczkę muszę zrobić przerwę, ktoś do mnie dzwoni. Okej, to telefon stacjonarny, coś się odzywa, ale niestety nie zdążyłem odebrać. Chuj tam. Najwyżej dzwonię jeszcze raz, najwyżej znowu przerwę. Tu nawet łódki se pływają. Ten ciągnik topornie chodzi. Nie lubię nim jeździć po ulicach. Tam już widzę, jak mój niewolnik zapierdala. Pierdalaj, murzynie. Fiu. Nie jest taki głupi, żeby jechać, jak stanę mu na drodze. Okej, ja jadę sobie posiewnik teraz. Sprawdzę, czy ten obciążnik coś da. Chociaż powinien. Bo nawet ten najlepszy ciągnik z Lizard, ten... Później go pokażę, teraz mi się nie chce. Do uciągnięcia tego najszerszego, tego najlepszego siewnika. O kurwa, i on potrzebuje roboty. Też potrzebuje obciążnika, żeby ładnie mu to poszło. Ale byczy ten obciążnik? Co? Jak no? A nie mam tego z przodu. Kurwa. I skaczę, skaczę, kiwamy się. Gibajmy się. Opóźniony skręt. Chwilowo nie będę nagrywał też z Prototype do formatowania mojego komputera, gdyż mam spore problemy z moim komputerem. Niestety komputer mi się zawiesza podczas nagrywania grania w Prototype.
O. Ziarno. Tutaj ładujemy klawiszem R. Też za siano coś idzie, kasy. A tak patrząc z perspektywy wielkości tych pól, to te poletka, które mamy tutaj, są takie małe. No jedź. O, napełniłem sobie zbiornik siewnika pszenicą, a teraz zmienię sobie na rzepaczek. Kurwa to wyrywuj. Czy zapierdalaj, ruska kurwo. O. Tam mamy machinerię moją. Mój najbardziej pojemny. O. Nie wiem, czy robi teraz żniwa, chociaż na pewno to skoszę. No, może to tyle na tle. Może to tyle na tyle, ile byłem w stanie pokazać wam w pierwszym odcinku. Komentujcie mnie, subskrybujcie. Czy subskrybujcie mnie, widzieć więcej moich odcinków. No więc, cześć. Jeszcze takie ostatnie ujęcie na ten gruchot.